Omówmy amortyzację. Dzisiaj zajmiemy się amortyzacją liniową. W kolejnym filmie omówimy sobie amortyzację degresywną. Najpierw musimy zacząć od tego, czym jest amortyzacja. Amortyzacja jest zużyciem środków trwałych, które wyrażamy w pieniądzu. Inaczej mówiąc, amortyzacja jest kosztem, które ponosi przedsiębiorstwo i pozwala to na rozłożenie wydatku na zakup danego środka trwałego na czas jego eksploatacji. Kolejne ważne pojęcie to wartość bieżąca. Na wartość bieżącą możemy też mówić wartość netto. Jest to wartość początkowa, od której odejmujemy dotychczasowe umorzenie środka trwałego. Przechodząc do naszego zadania, spółka przyjęła do eksploatacji 19 marca samochód osobowy o wartości początkowej 249 zł. Stawka amortyzacji wynosi 20%. Naszym zadaniem jest obliczenie rocznego i miesięcznego odpisu amortyzacji, kwoty amortyzacji w roku 2024 oraz sporządzenie planu amortyzacji. Zaczniemy od obliczenia amortyzacji rocznej, przyjmiemy sobie skrót AR. Amortyzację roczną obliczamy jako wartość początkową, którą musimy pomnożyć przez stawkę amortyzacji. W naszym przypadku 249 tysięcy razy 20%. Amortyzacja roczna, zapamiętajmy, dla pełnego roku wynosi 249 tysięcy. Przejdźmy do obliczenia amortyzacji miesięcznej. Obliczanie amortyzacji miesięcznej to podzielenie amortyzacji rocznej na 12 miesięcy. Wiemy, że amortyzacja miesięczna w naszym zadaniu wynosi 4150 zł. W kolejnym kroku musimy policzyć amortyzację dla 2024 roku. Ten rok był niepełny, bo przyjęliśmy do eksploatacji nasz samochód osobowy w marcu, więc amortyzację możemy liczyć od następnego miesiąca, czyli od kwietnia. Od kwietnia do grudnia zostaje nam 9 miesięcy i te 9 miesięcy musimy pomnożyć przez amortyzację miesięczną, czyli amortyzacja roczna w 2024 roku wynosi 37 350 zł. Zapiszmy sobie w naszej tabeli dla roku 2024 wartość 37 350 zł. Amortyzacja narastająca to suma amortyzacji z lat poprzednich. My zaczynamy dopiero amortyzować, więc to tylko kwota z tego roku. A wartość bieżąca to różnica, czyli odejmowanie od wartości początkowej amortyzacji narastająco. Czyli wartość bieżąca środka trwałego po pierwszym roku wynosi 211 650 zł. Przechodzimy do kolejnego roku. W 2025 roku amortyzujemy przez cały okres, czyli bierzemy kwotę 49 800 zł. Amortyzacja narastająca to suma z amortyzacji z poprzedniego roku plus amortyzacji z roku bieżącego, czyli 87 150 zł. A wartość bieżąca to wartość początkowa minus narastająca amortyzacja. Przechodzimy do kolejnego roku. Znów mamy pełny rok, więc bierzemy wartość amortyzacji dla całego roku 49 800 zł. Amortyzacja narastająco to suma z bieżącego roku plus kwota narastająca z roku poprzedniego. I ustalamy wartość bieżącą, czyli 249 tysięcy minus 136 950, czyli otrzymujemy wynik 112 050 zł. W 2027 roku znów mamy pełny rok, więc powtarzamy zapis. Kwota amortyzacji narastająco, suma z bieżącego roku plus to, co mieliśmy z lat poprzednich, czyli 186 750 zł. Wyliczamy wartość bieżącą i otrzymujemy wynik 62 250. Zauważmy, że wartość bieżąca jest większa od amortyzacji rocznej, więc w kolejnym roku, 2028, przyjmujemy pełną kwotę amortyzacji. A amortyzacja narastająco wyniesie w tym przypadku 236 550 zł, a wartość bieżąca naszego środka trwałego wyniesie w tym przypadku jedynie 12 250 zł. I teraz, jeżeli nasza wartość bieżąca z danego roku jest niższa niż amortyzacja roczna, to musimy ją przyjąć jako amortyzację na 2029 rok. Więc przyjmujemy wartość bieżącą, czyli 12 450 zł. Amortyzacja narastająco, czyli suma 12 450 plus amortyzacja z lat poprzednich, czyli 249 tysięcy, a wartość bieżąca, jak już widzicie, wynosi dokładnie 0 zł. Takim sposobem mamy zamortyzowany środek trwały i w następnym filmie zajmiemy się amortyzacją degresywną.